Sieczek mały. No, ale nie było go ostatnio. Bo ja bym go widział. Jest! No, odczepiacz uratował przynętę. Zobaczcie. Ktoś z drugiej strony łowił. A Wojtek taką znalazł. Zobaczcie, kolejna znajda. Przytrzymaj wędę. Odchylamy oczko tak, że pokazywał mi ten bok, więc... Czy jesteś spełniony? Ale panie, poproszę nie trząść tutaj, bo nie mam panie z tej.
Nie ma stabilizacji?
Nie ma stabilizacji, za ciepło.
Nie, panie, na gimbala trzeba było.
Za ciepło mówię, za ciemno.
Na gimbala.
Bardzo ładnie.
Z nim się... Wiesz, że całą drogę ktoś będzie się odzywał?
Nie będę się nic odzywał.
<laughs>
My całą drogę przegadaliśmy.
My już wszystko obgadaliśmy.
Na telefonie. O, już się na mnie umawiali, słuchajcie, już się na mnie umawiali. Witam Was, albo witamy, MK Fishing, Marcin Kotowski. Kolejna trociowa wyprawa w innym składzie. No, minus 6,5, słuchajcie, a teraz już minus 5,5. Ale ma być w dzień podobno na plusie, więc tak z rana trochę ekstremalnie. A sobie zapalę światełko, bo mnie nie widać. Z rana trochę ekstremalnie, ale później może zrobi się ciekawie. Zobaczymy, czy gdzieś coś kijem zabuja. Zobaczymy, czy jakąkolwiek rybę zobaczymy. A my co? Ja, Tomek i Wojtek mówi, zobaczy jak to jest. Pierwszy raz. Mam dla niego sprzęt. Mówi, zobaczy jak to jest. Jak to mówią, zwarci gotowi, zobaczcie. Z Wojtkiem się nie da inaczej. Zaczynamy od burgera.
Bułki z karkówą.
Burgera.
Dobrze, że grilla nie ma.
Bułka z karkówą. Dobre. Zaczynamy w miejscu, w którym <laughs> robiliśmy ostatnio ognisko. Jesteśmy na tej samej wodzie, co mogliście oglądać ostatni film trociowy. Pełni nadziei. Ja mam nadzieję na rewanż. Rewanż z tymi rybami. No nie do końca z tymi rybami, ale ogólnie z tą rzeką. Może ty dzisiaj mi się poszczęści, zaliczę branie i może dzisiaj mi się poszczęści i wyholuję rybę. Trzymajcie za to kciuki, a tak jak mówiliśmy na początku, jest z nami Wojtek. Wojtek nigdy nie był na pstrągach, nigdy nie był na trociach. Ty nawet nigdy chyba nie byłeś na takich rybach z brzegu.
Nie.
Na takim łowieniu. Całkowity żółtodziób. Jest coś takiego jak prawo frajera, więc ja liczę, że dzisiaj Wojtuś złowi rybę. Więc zobaczymy, jak to będzie. Trzymajcie kciuki. My zaczynamy łowienie, a przed łowieniem szybki instruktaż dla Wojtka, ale to było w poprzednim filmie. Jak ktoś tego nie widział, to zapraszam do poprzedniego filmu, gdzie jakby robiłem taki instruktaż dla kogoś, kto nigdy nie był, albo dla kogoś, kto sobie może nie radzi z wodą. Próbujemy. No i zaczynamy jeszcze od wazelinki. Słuchajcie, na przelotkach. Na początku, a zawsze coś da.
Troszkę marzną przelotki, ale na razie idzie łowić. O, <laughs> nie szło rzucić. Będziemy najwyżej czyścić. Żyłka została w samochodzie. Ja i tak lubię łowić na plecionkę. Na ile się da. Myślę, że do -5. O, bez problemu można łowić. A te liście hałasują. Dobra, no ja jeszcze jedno przejście zrobię i napływ zaczepu zrobię wahadełkiem. I potem gdzieś tam sobie zrobię kawałek swojego, nie? No tak w trzech, widzicie, już jest ciężko, bo dużo rzeki trzeba zostawiać jeden drugiemu. Nie we wszystkich metach się połowi, ale za to szybko zrobimy wodę. Ale za to fajnie. Też jest towarzysko, też jest fajnie. Ja co prawda jestem samotnikiem, lubię sam, ale towarzysko też jest fajnie. Że ogień się fajnie zrobi, kiełbę zje. Są tego plusy i minusy. Ale piękne słoneczko teraz wyszło na pole, więc zaraz chyba przestanie marznąć. No męczymy się, jeszcze nikt nie miał wyjścia, nikt nie miał brania. A ja teraz założyłem woblerka, który dał mi w tamtym roku komplecik troci. No i jak to się mówi, próbujemy zawsze w takie przynęty <laughs> bardziej się wierzy. Zawsze takie przynęty dają dodatkowego kopniaka. A jak to się mówi, aby nie zerwać i aby coś się udało. No czekamy na pierwszy kontakt kogokolwiek. Widać, że woda podobna, jeżeli chodzi o wysokość, niska. To jest niska woda, to nie jest wysoka woda, nie jest średnia woda, ale czysta. Czysta, no może nie jeszcze kryształowa, ale czysta. Więc jak tylko się zrobi jasno, to myślę, że pójdę w jakieś takie może ciemniejsze, bardziej naturalne kolory. Ale tylko może.
Próbujemy. Próbujemy. Patrzymy, tutaj jest fajne podmycie, fajna rynna. Łachy, łachy, łachy. Potem się wszystko zbiega w wąską rynnę. A tu dobre podmycie. Więc teoretycznie bardzo dobre miejsce. A jeszcze tak może, o, z prądem, bo nieraz tak też trzeba. Coś naturalnego, a ja tu myślę o tym woblerze, jak go zdjąć. Mówisz, że ten, wykorzystać to, to się nie porwie?
No czemu się nie porwał?
Ale będzie mokre już, nie? No dobra, to spróbujemy. To co? Tak by trzeba było, nie mam szmaty do ściągania woblerów, ale by trzeba było jakiś supeł tu zrobić, nie? To Wojtek. O, i teraz zobaczymy. A, mogę rzucić?
No tam nie ma zaczepione tam o drzewo, tam o krzaka nie zaczepiłeś nigdzie.
Nie, zaraz zobaczymy.
No, no.
Dobra, wiemy, o co chodzi.
Wobler, żeby nie poszedł na wodę.
O, jest, zaczepił się. Jest.
Jest.
Znajducha.
A to nie mój. To mój będzie dalej.
To nie twój.
To nie mój, to se go weź.
Pokaż go.
Pstrągowy taki. Ale moimi woblerami łowią, no.
Mały, nie?
Sieczek mały. No, ale nie było go ostatnio. Bo ja bym go widział, masz. Złapałeś, to masz. Jest! Ale mała ryba. Ty! Kleń! Dobra, słuchajcie, podniosę go tak trochę niehumanitarnie do góry. Nie będę się męczył z podbierakiem. <laughs> No branie było. Branie było. Zobacz, jaki ładny kleń. Szybciutko go wypuszczam. O. No ładny. Naprawdę ładny, także ręka rybą śmierdzi. Kurde, w takim miejscu, nie? Taka meta i targa mi wędką i nie ma oporu. Uciekaj, maluśku, uciekaj. Poszedł. Myślałem już, że może pstrąg. No to coś się zaczyna. <laughs> Oj. Jak to mówią, pierwsze branie. <laughs> Tomek. Pomału, pomału. <laughs> Zaraz będzie tu przy brzegu. Będzie?
A kurwa by była dłuższa.
Dobra, ja ten. Wędką go pyknę tu. Bez...
Tu, ja go dostanę.
Dajcie złapię najwyżej.
Nie, nie sięgnę. Jest.
Widziałeś? Wzięliście? Ratowanie woblera Wojtka? Masz.
Znajducha!
Znajducha. Nie dosyć, że gratisowy, to jeszcze znajducha. Jest. <laughs>
Kurwa, upociłem się bardziej niż wszedł tu całą drogę.
Teraz po cichu, bo ja muszę się tam wrócić i to obłowić. Pane. Dużo się ich ma, ale każdego szkoda. A teraz chwilę takie coś. Stara obrotówka wrta. Białe skrzydełko przeze mnie pomalowane. Czarne kropki dodane. I taki żółto-biały chwościk. No próbujemy, próbujemy. I taki raporcik dla Was jest godzina już po 11. I oprócz tego klenia mojego nikt nie miał dotyku. Wojtek przed chwilą widział spław ryby, ale nie wie jakiej ryby, po prostu coś tam się spławiło przy patykach. Chwilę tam porzucaliśmy, trochę on, trochę ja, ale nic się nie wydarzyło. A chłopaki mnie tu, o, zaczepiają. Zaczepiają. Także
No, myślałem, że zobaczył, jeszcze to ty, bo
jest wesoło. O, w trzech w jednym miejscu, tak też można. <laughs> O, widzicie? No to tak, o. O. Tak, o, w trzech w jednym miejscu, tak też podobno można. Niech będzie. Niech komuś tylko weźmie, nie? Ważne, że jest humorek. Ale męczymy wodę. Dobrze się zaczepiła. O! No, odczepiacz uratował przynętę. Ale dwie ogroty siedziały. Rozgięte konkretnie. A tam, zobaczcie, glapka zdechnięta. A tam wobler, zaraz go zdejmiemy. Także idziemy po znajduchę. <laughs> O. O. Zobaczcie. Ktoś z drugiej strony łowił. O. Jest woblerek. Kenarcik. Kenarcik. Także mamy dzisiaj znajduchy. Też masz znajduchę?
No mamy cały czas tutaj jest, ale walczymy.
Chłopaki walczą ze znajduchą.
Ja już wyjąłem.
A ty wyjąłeś przed chwilą co? Wahadło czy obrotę?
Wahadło takie małe.
Małe wahadło, także tu mamy trzy znajduchy. Raz, dwa, trzy. Ja znalazłem, Wojtek, a Tomek walczy. Zobaczcie, no zamiast łowić ryby, to znajduchy. A Wojtek taką znalazł. Może ktoś pozna. <laughs> Na jednym haczyku, pstrągowa. Nie wiem, gdzie ten już poszedł za gdzieś, już powie.
A jakiego bobka? Znalazłem?
Kenarcik taki. Ni to pstrągowy, ni to trociowy, nie? O, zobacz. Gdzieś jak...
No pewnie, że wisi ten wahadło.
Tylko trzeba się rozglądać. Zobaczcie, kolejna znajda. Przytrzymaj wędę.
Ach. Kolejna znajda. Co tu się dzieje z tymi znajdami? Normalnie będę miał pełno pstrągowych blaszek. Panie. <laughs> No trochę zwałów przed nami, Tomuś. No słuchajcie, dla takich met, dla takich klimatów się chyba właśnie chodzi po takich terenach, po takich rzekach. No pięknie to wygląda, tu taka dzicz. Zwalone, wielkie drzewa, wlewy, podmycia, no po prostu pięknie. Zobaczcie, jak to tutaj meandruje, płynie. Tu pięknie zasysa basenik taki. Tu zwał, no cudo. Jeszcze z takiego miejsca jakby przywaliła ryba, to po prostu bajka. Po prostu bajka. Więc delektujemy się tymi miejscami tak naprawdę. No i czekamy, bo na tym to polega. Na czekaniu na branie.
Mi dobrze na łódce jest.
Tak, co jeszcze? Także jest ogień, zaraz będą kiełby, a potem walka o branie. Wojtek, walka o branie.
Czy musztardę?
I teraz widzicie, są dwa style pieczenia kiełbasy, tak zwany ściema na leniwca i tak
Leniwca.
Ej, ale musztardę, ej, musztardę nie wziąłem, nie?
zwany aktywny. <laughs> Nie wziąłeś.
Nie.
No i dobrze, to bez musztardy zjem. Wstawaj, idziemy! To się ryby tu ma łowić, a nie opalanie.
Ej, ta nie śmierdzi dymem, a ta?
Wstawaj.
Zobacz, ej.
Kupą. <laughs> Idziemy. No, a teraz, o, zobaczcie, taki będzie. O, taki kolorek. Troszkę czerwonego, troszkę selenowego.
A zobacz, jaki podbierak ma, patrz. No, widziałem. Dostałem.
Piękny. Pięknie. Ci trochę zostawię. No ci powiem, że naprawdę fajne wlewy teraz. Słuchajcie, fajne, fajne teraz tereny tutaj mamy. Tutaj Tomek stoi powyżej, naprawdę fajna wlewa. Fajna rynienka, są kieszonki, uspokojenia po brzegach, po bokach. Gdzieś na tej granicy rynny.
Może się przykleić. Tam napływ miałem naprawdę też świetne miejsce. Także no fajnie to wygląda, fajne mety. Walczymy, naprawdę walczymy. Ale na razie bez rezultatu. Ryby dzisiaj nieaktywne albo już zdążyły z tych górnych partii spłynąć. Może następnym razem spróbujemy już dużo niżej. Polecimy sobie z 20 km po prostu niżej. Na większą rzekę. No Wojtek, słuchajcie, dzwonił, że mu ryba wyszła za woblerem, nakręciła. Także czekamy na telefon, że mówi, że ma. Ja mam nadzieję, że za chwilę zadzwoni i powie, że ma. Albo za szybko prowadził, wiesz o co chodzi, nie? Mógł ciutkę gdzieś jakby stanął woblerem, może by mu strzeliła, może za szybko prowadził. No nic. Miejmy nadzieję, że coś złowi zaraz. Że da radę ją zmęczyć. Światełko w tunelu. Ta dobra pora się zaczyna, nie? Dobra pora. 14, 16. Kurde, branie miałem! Cholera! Branie miałem. Kurde, teraz zahaczyłem. Branie miałem. A teraz zahaczyłem tu o te korzenie. Ajajajajajajaj, fajna wlewka. No tak to bywa, widzicie? O, dobry łupniak był, teraz trzeba woblera wydostać. O, udało się, no i powtórzymy jeszcze raz. Fajne zawinięcie mocne było. Próbujemy. Próbujemy. Troszkę wyżej, troszkę niżej spróbujemy teraz. Kurde. I zaczep, nie? Kto wie, czy za tym zaczepem nie miałem. Troszkę wyżej rzuciłem. O, ster złamany. No dobra. Także wymiana woblera. Jednak rzucam metr niżej. Tam, gdzie było branie.
No dobra, tamten wobler połamany. Założyłem ten sam kolor, ale płytszy, agresywniejszy, płytszy. Tam są jakieś zaczepy, bo zaczepiłem o coś. Wydaje mi się, że ta ryba mogła wziąć poniżej, albo wyszła z tego zaczepu po prostu. No nic, staramy się spuścić i walczymy. A poniżej, poniżej jeszcze mniej jest, właśnie Wojtek mówił, że miał wyjście, ale innej ryby, bo jeszcze poniżej kawałeczek. No niestety, nie udało się. Mam rybkę, ale nie wiem, co to za ryba. Chyba pstrąg. Wyjdziemy z tych krzaków. Jo. Nie będziemy go męczyć. Popuścimy troszkę. Fajny potok. Miarowy, fajny potok, więc widzicie. Oj. Odhaczymy go szybciutko. No nie ma troci. Na osłodę jest potok. Jest klenik, potoczek, no i branie niewpięte. O, czy my tutaj zejdziemy, czy wpadniemy? O, chyba no, tak wpuścimy, słuchajcie. I popłynął. Także ja mam dwie ryby. Kurde, i branie, no. Też nie wiadomo czego, chociaż te branie było takie, że zacz. Ten klenik takie ledwo co branko, ten potok ledwo co branko, a to było takie, że kij zabrało, nie? I prawdopodobnie mogła to być troć.
No.
No ale to tylko prawdopodobnie. Że było dobre te branie, takie łupniak, nie?
No ja wolałbym mieć branie niż chodzili w rybę.
<laughs> Wojtek, ale miałeś zawsze też wyjście, no. To też jest coś. A tu poniżej nas ciekawa meta. A wiesz co, tam masz takie jeszcze patyki? A jak nie, to tak na szybko po parę rzutów i... A ja idę wtedy za zwał, zobaczę jak wygląda. Ładna trawka zielona, nie? Słuchajcie, aż nie wierzę, że to jest luty. Zobaczcie tą zieleń. Jakie to jest soczyste wszystko tu. Szok, po prostu szok. Jak to porosło, jaka piękna zielona trawa. Świeża.
Słuchajcie, zakładam woblera, którego na Facebooku mówiłem, że muszę założyć. O, widzicie, co pisze? A to jest rościniak. Jeszcze nigdy nie miałem rościniaka. Dostałem na targach Evolution od kolegi. Zobaczymy, czy dobrze chodzi. No, delikatnie trzeba go przesterować. O, i pięknie, zobaczcie. Pięknie. Dobra, delikatna, fajna praca. Wychodził trochę w moją stronę, więc odchylamy oczko w drugą, w przeciwną niż ten bok, który pokazuje. Tak najłatwiej zapamiętać. Czyli jeżeli pokazywał mi ten bok, oj, sorki. Odchylamy oczko tak, że pokazywał mi ten bok, więc odchylamy oczko w tą przeciwną stronę. Czyli ten pokazuje, w tą odchylamy, ten pokazuje, w tą odchylamy. I już chodzi dobrze. No i próbujemy. Próbujemy. Czy ten wobler złowi rybę? Nie wiem, czy nie będzie za głęboki. No ale to się okaże za chwilę.
Wyszedł.
Wojtuś, słyszałem, że chciałeś mieć strzała i miałeś strzała.
No.
Czy jesteś spełniony?
Strzała miałem i pstrąg. Wziąłem pstrąga teraz.
Teraz?
Tam, przedtem.
Przedtem.
No, pstrąg. Normalnie pstrąg wyszedł, taka rybka.
No to fajnie.
No ale kurwa, ona by na to wzięła.
No, czy ja złowiłem przecież?
No, ale takie dużego.
Weźmie nieraz, jak jest na haju albo coś mu zapasuje, to weźmie. Mocny strzał, czy taki po prostu strzał?
Taki, nie był mocny, ale rybki wyskoczyły już, nie?
A?
Rybka no wyskoczyła, nie? I nic.
Czyli takie szybkie jak ja, bum i koniec.
No. I takie coś jeszcze znalazłem.
<laughs> Tych znajdów tu jest trochę, co znalazłeś?
Sieka.
Ładny bananek. Ładny, ty możesz połowić nawet.
Tak?
No, fajny bananek.
No i takie coś jeszcze. Tu.
Jeszcze coś? Jeszcze gumę. Tantę.
A tu masz nóż.
Jeszcze nóż znalazłeś.
Twój, oddaję ci.
A, mój.
Mówisz, że tego sieka można położyć?
Ale jakiś nóż znalazłeś?
No tu.
Pokaż.
Ja jestem 6 taki.
<laughs> Ty masz dzisiaj dzień znajdów mamy dzisiaj. Dzień znajdów.
Mówisz, że założyć go?
No fajny.
No dobra.
Co tam, Tomuś?
No to jednej gałązce. Mówię, no dobra, no to już się schylę, nie?
<laughs> Uuu, ta fajna.
No.
Ta fajna podpstrąga. Tam tych nie lubię Madejów tam z hakiem, ale ty, tylko że kotwę tu troszkę większą.
No. No.
To tak nawet u nas będziesz chodził, fajna. Super. <laughs> Ty, ja nie wiem, ile to już dzisiaj.
No cóż. No mówię, no patrzę i wiszą dwie na gałązce. Mówię, no dobra, jak wiszą dwie, no to sięgnę tą gałązkę, no.
Ja pierdzielę. Powiem wam, że tutaj naprawdę tych znajd jest tyle, że my ile nie... A zobacz, ile nie zobaczyliśmy, albo po ile nie mogliśmy sięgnąć. Oj, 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 oj. Dzień znajd. Zamiast ryb to znajd. A to Wojtek gdzie? Uciekł? Słuchajcie, może i nie zmontowałbym wam tego filmu, bo nie złowiliśmy troci, a ona była głównym celem naszego polowania. Ale przecież był pstrąg, był kleń, było fajne branie u mnie, było fajne ubranie u Wojtka, wyjście u Wojtka było, jeszcze pstrążek mu wyszedł, tylko Tomasz dzisiaj bez kontaktu, nie? Ale mamy króla znajduch i może dzięki temu warto taki film pokazać. Wojtek, ile znalazłeś przynęt?
5. Ale Tomek też chyba z 5.
Tylko jak 5? Ja myślałem, że z 8.
A może z 8? Ja nie liczyłem, bo to się człowiek pogubił.
<laughs> Słuchajcie, nawet jak Wojtek 5, ty Tomek koło 5
Tomek dużo, Tomek podwójnie.
Też koło 5.
i ja chyba koło 4, więc ewidentnie po komplecie znajduch mamy, więc to był też dobry dzień. Widać po rozpoczęciu sezonu warto się przejść, jak spadnie woda i trochę przynęt zebrać, a jeszcze parę po drodze zostawiliśmy, więc troci nie było, były inne ryby i były znajduchy i król znajduch. Tu miałeś więcej, on kłamie, z 8 znalazł, ale kłamie po prostu. <laughs> Także
Same sieki.
napiszcie, <laughs> ja miałem kenarcika, fajne blaszki Tomek miał. Napiszcie w komentarzu, czy się rozglądacie nad wodą, czy też mieliście jakieś znajduchy w tym roku.
I nóż.
No i co? Czy się podobał film? Dajcie lajka, subskrybujcie kanał. A ja w tej ciemności się z wami żegnam. Słuchajcie, musimy <laughs> wyjść na pole i mamy z godzinę do auta. On już płacze, nie dojdzie, więc te wędkarstwo, czy to wędkowanie też nie jest dla wszystkich. No trzeba mieć kondycję i to nie jest taka łatwa, prosta sprawa. To jest naprawdę kawał ciężkiej pracy.
I panowie, nie bać się brać łódkę. Łódką też pójdzie łowić. <laughs>
<laughs> Brać łódkę. A ja tylko dodam, że naprawdę fajnie mi się dzisiaj moim zestawem łowiło. Do Tomka mówiłem jeszcze, szkoda, że nie przepraktykowałem go na troci. Jak będę na jakimś takim mniejszym ciurku, to z pewnością będę po nią sięgał. Ale teraz chyba uderzymy w dół. Mocno w dół, poszukamy tej ryby, która mogła już trochę też zejść niżej. Czekamy.
I do następnego.
Maszerujemy i do następnego.
A przed nami latarki na czoło i do przodu. <laughs>
<laughs> <laughs> Dojdziesz? <laughs> Nie dojdziesz? Kurwa,
Kiedy przyjeżdżacie znowu, mnie odbierzecie.
<laughs> trzeba Google odpalić, gdzie jesteśmy.
Linii prostej, Tomek, nieważne, czy to będzie dom, czy nie dom, czy szopa, prosto idziemy.
<laughs> Żeby formalności stało się zadość, doszliśmy. Doszliśmy, ale jak?
Z 4 razy po drodze <laughs> doszliśmy.
<laughs> O, nie ma miękkiej gry. Także, no, trociowanie z pewnością jeszcze po takim trudnym terenie nie jest dla każdego. Izotoniki są.
Ja.
Zobaczcie. Są gotowe. Izotoniczki i bułeczki. Na drogę z powrotem. Jeszcze kawa w Orlenie.